Mateusz, piąte miejsce w finale, jak możesz podsumować ten wyścig?
No ja uważam, że to jest dobry wynik. Trochę szkoda, że tak finish trochę nie wyszedł, ale bardzo zaryzykowałem, poszedłem od początku. Udało się, piąta pozycja, myślę, że satysfakcjonująca jest dla mnie.
Wiadomo, że formy nie budowałaś na tą imprezę, ale widać było, że w tym wyścigu finałowym postawiłeś wszystko na jedną kartę.
Dokładnie tak, takie założenie było, żeby wyjść od początku, ile się uda dociągnąć, tyle dociągnąć. No ja zaatakowałem bardzo mocno, no powiedziałbym, że nie tak jak ja, ja zawsze próbuję pociągnąć wyścig do połowy, dopiero zaatakować. Tutaj poszliśmy faktycznie od początku, no piąta pozycja, myślę, że było dobrze, no.
Jak oceniasz w ogóle całą imprezę jako Igrzyska Młodzieżowe i Olimpijskie? To jest taki, można powiedzieć, wstęp do poważnych już seniorskich igrzysk.
Oczywiście bardzo fajna zabawa, podobało mi się tutaj. Faktycznie stawka była bardzo wysoka, fajnie było pościgać się z ludźmi na bardzo wysokim poziomie. Wcześniej nie startowałem tutaj w jedynce, poznałem kolegów z różnych krajów, bardzo fajna impreza.